Witamy serdecznie na naszym quizie, który stworzył Berry Berry.
Dzień dobry.
<laughs>
<laughs> Witajcie, kochani. <laughs>
Ani tak. Za chwilę zobaczycie, jak się bawimy. Mam kategorię.
Ej, spoilujemy kategorię?
Niestety, niestety albo stety.
Czy spoilujemy kategorię?
Na razie nie musimy spoilerować, bo sam ich nie pamiętam. Ale kwestia jest tak, nie wiemy, co się pojawi, ale jest taka kwestia, że nasze zainteresowania są różne, więc kompletnie tego się kolegujemy.
<laughs> Bo nie wiemy, co się pojawi. <laughs> Kompletnie inne.
<laughs> Nie no.
<laughs>
Życie w praniu, no ogólnie no interesujemy się różnymi rzeczami, więc może być dominacja z jednej kategorii do jednej. No zobaczycie, jak to wyjdzie. I'm ready, klik.
Dobra, to dajemy ready. Go. To oznacza termin dywersyfikacja portfela. No myślę, że ja wiem.
Okay.
Zaznaczyłem. To jest za sto punktów. To jest najprostsze, jakie może być.
A.
dziesięć sekund. osiem. Klikłeś coś? Dobrze, dobrze. Na sam końcu. Super.
Grałem na czas.
A, <laughs> żeby był dłuższy odcinek.
Tak.
Więcej reklam wrzucić.
To pamiętam.
Jaki symbol chemiczny ma złoto? Również za sto punktów.
A.
Bardzo dobrze i tym razem szybko poszło.
Ależ to chodzi.
Co to jest skrót H T T P?
O. Nie. Mam wrażenie ogólnie, że są same twoje kategorie, nie wiem. Nie wiem, jak to działa, ale...
<laughs> Dziwne, bo ja tworzyłem ten, tą grę.
<laughs>
<laughs>
Nie.
E, czekaj, chyba wiem, ale...
Czekaj, a tu na dole jest skip jeszcze. Nie jest moja kategoria, nie.
Kurde, pół na pół. A, dobrze. Nie, daj się teraz skipa, dobrze, zadziałało. <laughs> Charytatywny koncert.
Nie.
To jest muzyka światowa.
Dobra, wiem, jaki się na pewno odbył w Londynie, więc ryzykuję. Kupię, bo to... Selfie też.
No ja zakładał, że nie Woodstock.
Nie. <laughs> Dobra, ty masz... Strzelam w to.
O, brawo, ładnie. Za czterysta było, no. Które państwo wygrało pierwsze Mistrzostwo Świata w piłce nożnej?
A, to fajne pytanie. Ja lubię.
<laughs> Kiedy lubię.
W końcu jakieś proste, nie?
Te lata trzydzieste.
Ten Live Aid to ogólnie...
Ej, wiedziałeś. No, jak brzmi pełna nazwa skrótu K N F?
No nie, inwest...
Kurde, ja się raz rąbłem z tym, pamiętam.
pięćdziesiąt jak mi ci powiem.
Kurde, no takie sześćdziesiąt czterdzieści. No zobaczmy. Ja zaznaczyłem. Pamiętam, że się walnąłem już ty na tym raz kiedyś.
To jest za ile punktów? osiemset?
osiemset! W sumie dużo coś.
O, to ja
No. Ale to ja bym dał trochę mniej, no ale trzeba się znać trochę. Jaki gaz jest naj... Po... najpowszechniejszy w atmosferze ziemskiej?
O.
No to myślę, że dwutlenek węgla, no planeta płonie. <laughs> Ile bramek zdobył Grzegorz Lato?
Ale pytanie, ale pytanie, no wydaje mi się, że wiem.
Ale pytanie, no niestety <laughs> oddaję.
Strzelam. O nie, aż siedem?
Źle!
Wywaliłem, o nie.
Masz ujemne, niestety.
Tak, to jest nasz strzelcem. Strzelam.
Cholera. Kurka wodna. Ja nie wiem, czy to nie ma jakichś tych starych tam, no ale to...
<laughs>
A, strzelę sobie.
Na całość. Bardzo dobrze, Robercik.
A, w Robercik. Robercik nie zawiódł.
Dużo mam przewagę. Urbańskiego dawno wyprzedził.
Polska polityka. Ile posłów co najmniej jest potrzebnych do tworzenia klubu polskiego?
W Sejmie?
Kurde, czekaj. Jest klub i koło. Kurde, chyba wiem, ale boję się. Za osiemset, kurde. A, honorowy Borat, honorowy, kurde, ale boję się.
Bij się, bij się.
Dobrze, piętnaście.
Ale jesteś dobry.
<laughs>
Miejsce mistrzostwa świata, no to chyba będziesz wiedzieć.
Kurde.
<laughs> Tylko za pięćset.
Musimy pomyśleć nad tymi pytaniami, bo...
Ja mam w ogóle mało punktów, dobra, muszę.
Ej, to dobrze, wiedziałeś. To stare to jest.
Dałem. No to, to wiesz, to są dwa razy, nie, nie wiem, czy w sumie nie będę ci mówić.
O kurde, za dziewięćset punktów, a to powinno być proste. Kurde, pół na pół. Kurde, boję się. Pół na pół. Ale się boję, kurde, powinno być banalne. Kurde. Kurde, pas, ale... Kurde. No nie, to... Bałem się.
Mniejsze nie powierzchni.
Niepodległy od czego? <laughs> Kurde, no chyba to dobrze.
Dobrze, byliśmy tam.
No. <laughs> Prawda.
Pierwszy
Kurde. Kurde, no. Bo to jest za czterysta, no. Można ryzykować.
to pójdziesz.
Kurde, nie wiem, czy wiesz, co pójdę.
tysiąc dziewięćset trzydziesty ENIAC.
A, dobrze. Było coś właśnie, było, no.
To było.
Jaki jest najwyższy szczyt Afryki?
U tego.
No, no to rysy.
Arrow.
A, Bora, twoja, twoje pytanie.
<laughs>
Czekaj, szukam lwa i słonia.
Kojarzę. Malwajs.
<laughs> Nie ma. To ci uratowało.
O, jakie proste.
O cholera.
O Honena pytają, to mój ulubiony skoczek, od razu chcę poinformować moich widzów.
Kurde, niedobrze, Borat. <laughs> A czekaj. Podpowiedziałeś mi chyba, bo ty lubisz pewien kraj strasznie bardzo.
Tak.
I tak mi trochę podpowiedziało chyba. <laughs> Zasugeruję się.
Zasugeruj się tym.
A, podpowiedziałeś mi. A bez tego bym chyba nie strzelił.
Myślałem, że to i tak będziesz od razu wiedział.
No. Cholera, no nie ma szans. No nie ma szans tutaj. Pan Russo, Rossen.
Popu. A.
No, jest pomysł.
Strzelam.
Dobrze, dobrze, dobrze. Geografia. Kurde, ja zawsze to mylę, Borat. Bo to tam przenosili coś tam. Ale chyba, chyba...
Dobrze.
Cranberries. Dobrze.
A.
Ja się bałem.
Trzy razy. No nie wiem, który to.
O kurde. O cholera, Borat. Kurczę, na logikę, który jest strasznie popularny. A za, za tysiąc punktów. Borat!
Czemu to jest za tysiąc?
<laughs>
<laughs>
No ja nie mam pojęcia, no. Kurde.
Mogę, wy mogę wyjść na prowadzenie.
Nie no, pas. A myślałem o Maradonie.
Jest! Pele, Pele.
Ale... Kto był pierwszym prezydentem Polski w wyborach powszechnych?
A. To, to jest podchwytliwe ogólnie ci.
Uch. No. Kurde, kurde.
Od razu widzom mówię, to też o tym.
Kurde, ja się boję strasznie. Za czterysta, a to mogę sobie strzelić.
Dobra, to już strzelam. Bałem się, że będzie Jaruzelski, bo on tam był przez chwilę.
A, dobrze. Bo... No właśnie, też myślałem, bo on był prezydentem.
Właśnie.
A to proste.
Prezydenta.
Za, za sto punktów banalne. Z ilu konkursów
<laughs> To trudne pytanie się wylosowało.
<laughs> A to zna... Podpowiedziałeś mi, Borat, bo ja jestem...
To nie kapnąłbyś się? Czterech skoczni. Ilu, z ilu może się składać konkurs?
Dziękuję.
dwudziestu. O! To jest trudne pytanie.
No. No, myślę, że...
Te pytania...
<laughs> O kole... O...
Uhuhuhu, ale trudne.
Cholera.
Co?
Kurde, ja się strasznie...
Nie wiem, czy nie zagram.
Za osiemset. Ja pas, ja osiemset.
Zagram. Może jej nie znam.
Właśnie mam typ, ale...
O nie, Björk to jest islandzka? O nie.
A brzmi jak facet, ja myślałem, że nie, ja myślałem o Eni.
Ja Björk to jest, myślałem, że to jest norweska.
Ja mam pół na pół. Ale to jest za duże ryzyko. Za osiemset, no to ciężkie pytanie.
Na pół. No. Skoczek pierwszy fizyk metrów, oglądałem te zawody.
Eee, kurde, no widzę twojego skoczka i tego, którego strasznie kochasz inaczej.
Za tysiąc. <laughs>
Kurde, chyba nie kojarzę dwóch panów. Fen, fen, nie, no ja muszę pasować. A za tysiąc punktów to jest. Kurka wodna. A brawo, no. Wyprzedziłeś mnie. Ja nazywa się przejście.
Fajnie, wyrównanie.
No. Dobrze, że nie było inne pytanie, bo, bo bym się bał. No, gdyby było inne pytanie, to bym, odpowiedź to bym się bał. Ja, ja wiem. <laughs>
Ja pas. A myślałem, już Resublimat.
Bo gdyby była, bo jest sublimacja i resublimacja.
No, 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 właśnie.
Jakby były dwa, to bym się bał.
Pany.
O cholera. No.
Wydaje mi się, to.
No nie, ja pasuję. Nevermind, nieważne. Trywester jest znany jako wyrocznie z Omahu. O kurka wodna. Kurde. Bez, bez punktów ci powiem.
W ogóle trzydzieści jeden pytań już za nami.
No leci, a szybko leci, no.
A to będę musiał ryzykować.
Kurde, Buffett. No. Generał slash.
Slash.
No. O cholera, pół na pół. Chociaż on jest strasznie popularny. Trochę wst- no, wstyd, nie wstyd, ja się nie interesuję tym. Za trzysta, dobra, wiem.
Guns N' Roses, dobrze.
Dobrze, Borat. Jak punkty, jak punkty? Yy, dwieście przewagi, siedem pytań.
Wyrównanie. Stref czasowych. Strzelam.
O cholera. Czekaj, strefy czasowe to będzie tak. Kurde, bo to jeszcze są te, wiesz, wyspy dookoła, cholerka.
Nie podpowiadaj mi. Już zaznaczyłem, to i tak nie mogę.
E, kurde, a nie no, trzeba grać chyba, kurde, dobra, strzał. O ciul, Francja, u. No to bez sensu.
Polski skoczek narciarski czterokrotnie zdobył kryształową kulę. Pewno wie.
Kurde, na logikę, bo to jest sto punktów, to musi być proste. To <laughs> zasugeruję się.
Adam Małysz.
Jaki procent partia, aby wejść do Sejmu?
Kraju musi.
Kurde, dobrze byś nie wiedział.
Strzelam.
<laughs> Jeśli nie jest częścią koalicji. No mam.
Jest.
Kurde. Morat, wywal się.
<laughs> Który pierwiastek Polski?
<laughs> Który pierwiastek został nazwany na część Polski?
To też wiem.
No dobra, bez przedłużania.
Na pewno jest to German.
Pod jaką potoczną nazwą znane są rozmowy prowadzone między opozycją?
<laughs> Nie, tego nie.
O kurde, wiem. Chociaż? Czekaj. Nie, no muszę, muszę grać. Za dziewięćset muszę grać. Kurde, gram, a ja się boję. Ach, kurde, dobrze, bo Magdalenka też trochę była.
To i tak mam przewagę. Dobra. Nazywa się
Jest.
Wiemy.
Pod ciebie. <laughs> P C V. Nazywa się. Zesko, kurde.
Bałem się, że coś jest, jest nie tak, no i Gielit.
No nie, no to... Wiedziałeś?
Chciałem oczywiście.
Jak jest P H ma chemiczna czysta woda? W temperaturze. Cholerka.
Skoków Wojtek, znaczy Berry Berry wszystko.
Ostatnia chyba wygrałeś już, no wygrałeś. No to jest.
Prawie, no teoretycznie wiem, wydaje mi się, że
A to i tak nic nie zmieni, no.
dwadzieścia bym też
No.
minimalnie, ale fajnie, bo wyrównanie, bardzo mi się podobało.
Ma, masz przewagę, też nie duża przewaga, no czterysta punktów przewagi.
No czterysta punktów, ale no fajnie, fajnie, no wyrównane były te pytania, nie bałem się na początku, bo były tylko twoje kategorie, nie? Mówię, co jest, nie? Ale dobra, potem
Ja, ja się, ja się na jednym wywaliłem, gdybym się nie wywalił na jednym,
też się tam wywróciłem na... Wywróciłem na jedno.
no, no jakbym się nie wywalił, to bym pewnie ten, za duże ryzyko. Nie opłaca się ryzykować, takie mam wrażenie, no.
Ale z tych... No i te, na przykład te skoki, no to dla mnie jest O P, nie? No ja na piłce nożnej bardzo wywróciłem. Było...
A, ale dużo też wiedziałeś tej starej piłki, ja myślałem, że nie będziesz wiedzieć z tych lat siedemdziesiątych, sześćdziesiątych.
No nie, tam były te post... Ja na przykład, wiesz, jeżeli chodzi o mistrza świata, to ci wymienię do tego. To znam, znam. Ja
A, podziwiam. Winszuję po całe same kule. <laughs>
dziękuję bardzo, dziękujemy bardzo widzom. Mam nadzieję, że zagrali się z nami.
Dziękujemy.
No i do usłyszenia. Do zobaczenia.
Bye bye.
Bye bye.